21 marca. Urodził się mój brat. Był okropnie brzydki. Mama chyba też była trochę rozczarowana urodą noworodka, ale starała się udawać zachwyconą matkę. Wszyscy się nad nim rozczulali i z hipokryzją godną podziwu gratulowali mojej mamie prześlicznego synka. Wybrałam dla niego imię Oskar. <laughs> Na szczęście powoli paskudne niemowlę traciło swoje okropne kształty i zaczynało przypominać człowieka. Z czasem Oskar wyrósł na śliczne dziecko o niespokojnej naturze. Oskar. Jedyny chłopak w rodzinie. Przez wszystkich rozpieszczany. Nigdy nie musiał zabiegać o uczucia, bo i tak był kochany. Nie to co ja. Mój ojciec ożenił się i miał nową rodzinę. Na świat przyszła pulchniutka Krysia. Cud malina. Ojciec w nowej roli tatusia ganiający z butelkami mleka i pieluchami. Zadziwiał mnie. Bardzo. Pierwsza wigilia w rodzinie taty. Z tego zjazdu mojej nowej rodziny pamiętam tylko, że musiałam włożyć sukieneczkę z kołnierzykiem z wiśniowego aksamitu. Komisja w osobach mojej mamy i babci ustaliła, że wyglądam ślicznie i nie reagowała na moje błagania o zmianę tego mundurka na coś bardziej wygodnego. Cóż miałam robić? Na zdjęciach z tamtego okresu widać, jak prostuję się w tej kreacji i staram się uśmiechać, choć mi to nie bardzo wychodzi. Na wakacje tata zabierał mnie do małego miasteczka. Spędzałam tam 2 letnie miesiące z moimi kuzynami. Przyjeżdżał na weekendy i znikał gdzieś z kolegami. Wracał wieczorami podchmielony i opowiadał różne historie. Boże, jak ja tego nie cierpiałam. Tych opowieści, tych jego pijanych gestów. Było mi wstyd, że mam takiego ojca. To prawda, że ojciec pozwalał farbami malować w kwiatki swój samochód i że zabierał mnie i moich kuzynów na nocne eskapady do wąwozów, gdzie rozpalaliśmy ogniska i tańczyliśmy indyjskie tańce. Tylko że nigdy nie był trzeźwy. Obiecywał i nie spełniał obietnic. Wiele razy umawiał się ze mną, że przyjdzie w niedzielę i nie przychodził.
A ja, wystrojona w swoje najładniejsze ubranka, czekałam. I tak przez cały dzień. Stracone nadzieje, marzenia o spotkaniu z ojcem, wspólnym spacerze i rozmowach. Z czasem zaczynałam go nienawidzić. On po prostu mnie nie chce. Rodziło się w mojej głowie. Panie doktorze, nie cierpię swoich stóp. Są takie same jak stopy mojego ojca. Prawie identyczne. Ten sam kształt paznokci, układ palców. Nie mogę na nie patrzeć. Kiedy w lecie chodzę w sandałach, nie patrzę pod nogi. Moje stopy przypominają mi o nim. Te wszystkie emocje, o których nie mogę zapomnieć. To odwieczne czekanie, niespełnienie, rozgoryczenie i rozczarowanie. Nie cierpię facetów. Nie ufam im. Oni wszystko niszczą. Pozdrawiam. Wika. Panie doktorze, kolejna bezsenna noc. Towarzystwa dotrzymują mi smutek i zniechęcenie. Samotność podpowiada mi, żeby uciec w niebyt. Włączyłam telewizor. Znowu jacyś politycy spierali się o sprawy, które i tak nie mają większego znaczenia. Na dwójce kobieta płakała, bo facet ją opuścił, zdradził. <laughs> Przerzucałam kanały. Na niczym nie mogłam się skupić. Gubię się. Nie rozumiem, co ludzie mówią. Nie pamiętam, co oglądałam 5 minut temu. Czuję się, jakbym cały rozum zamknęła w szufladzie i zapomniała, gdzie schowałam kluczyk od niej.
A, chyba udało mi się zasnąć na moment. Malutki momencik. Jakie to przyjemne. Spać i śnić. W snach tyle może się zdarzyć. Można na chwilę porzucić samotność. Dobranoc, panie doktorze.